Cześć! Ja jestem Zuza, a to kolejny odcinek z papierowych gierek. Lecimy dalej z Four Against the Titans. Skończyliśmy na tym, że pokonałam Menady w Bojocie i teraz mamy przed sobą podróż do Attiki, bo celujemy w Kretę oczywiście. Więc jesteśmy przed podróżą między regionami. I teraz tak, rzucamy jedną kością, zobaczymy, co nas czeka. Pamiętam też, że mamy jeszcze jedną niezużytego skilla syna Hermesa, czyli naszego Tudosa, bo w poprzedniej podróży, w poprzednim odcinku tego nie zużyliśmy, więc dalej to jakby działa. Także rzucamy kością 2. Ok. Albo dzikie spotkanie, albo mogę właśnie zmienić to na trójkę i to nam da bandytów. Ale treasure -1. Ale mogą uciec. Okej, mogą się chcieć handlować. Dobra, zróbmy na razie te dzikie spotkanie. To tutaj. Zobaczymy, co nam to da. 4, czyli... Ha, znowu nasi kochani duchowni chcą 20 obolsów. My w sumie nie wzbogaciliśmy się od ostatniego momentu wcale. No, ja nawet nie zdążyłam usunąć tych modyfikatorów po walce z Menadami. No więc zostają, no. Zostają. To jest fart. To jest po prostu fart. Albo i nie fart. No dobrze. Lecimy dalej. Podejście numer 2. Próbujemy się przeprawić. Wow. Wow. Powiem Wam, że wow. Szóstka, czyli rzeczywiście jest do przodu. Przechodzimy do naszego celu i wrzucamy na regionie. Po prostu bez problemu. Więc zobaczmy. Jesteśmy teraz... Dotarliśmy do Attiki. Tu jest kolejny nie kapłan, <laughs> tylko quest od właśnie kapłanów Attika.
Jesteśmy w Attice i tutaj mamy taki mini, mini opis, że jest to bardzo urodzajna kraina, jest dużo tych, co łowią ryby, czyli wędkarzy, tak? I kupców, jest tu bardzo dużo handlu i generalnie jesteśmy tutaj, więc musimy rzucić, co tu się dzieje. Naszym celem jest tutaj Sanctuary City, Eleusis. Więc zobaczymy, czy nam się uda wyrzucić małą kombinację. Może rzucę tymi. 7. 7, okej. Monster. Potwór. No dobrze, się zmierzymy z jakimś potworem. Okej, nie ma problemu. Co my tu mamy? Zaraz zobaczymy. Rzucamy dwoma kośćmi. Suma to 5. Czyli harpie. O, mamy starcie z harpiami. Poziom 5. To już nie tak fajnie, ale skarb plus 1. Okej, spoko. I one nam się liczą do tych potworów co 10, do tych 10 starć. Łuki i proce mogą być używane do ataku w trakcie kombatu bez żadnych, w trakcie walki, bez modyfikatorów. Bez modyfikatorów i lub kar. Okej. Najpierw zobaczmy, jaką one mają reakcję i jakie tutaj jest ich nastawienie. 6, czyli walczą. Czyli walczą, nie chcą się przekupywać, to bez sensu, bo nie mamy tyle kasy i nie okradają nas, nie uciekają. Kurczę, te brak modyfikatorów do strzelających urządzeń mnie trochę nie urządza. No dobra. Najpierw rzućmy, zobaczmy, ile ich jest. Czyli 1 D3, czyli na pół. Dwie harpie. Level 5. No dobrze. No to lecimy. Dwie. No dobrze. Tutaj jest modyfikator plus 1 do ataku, ale bazowo ma 2, bo ma poziom drugi. Więc ten modyfikator po prostu, ta jedynka i nie działa tutaj. Więc mamy tak naprawdę 2 do ataku. Celios. Tu generalnie nie ma żadnego modyfikatora, więc ok. Dziewczyny są wręczne, więc są z bliska. Ok, dobra. To zaczynamy się bić.
Muszą mieć więcej niż 5 lub więcej. Muszą mieć 5 lub więcej, żeby zaatakować. Najpierw panowie zdalni. Najpierw panowie zdalni, więc najpierw Celios. 5! Wow! 5 plus 2, 7, no ale to nie jest źle, bo jedna dostaje obrażenie, więc zostaje jeszcze jedna. Jeszcze teraz Tudos musi nam strzelić. Dobrze. Niestety tylko 3. No to trudno. Teraz harpia będzie nas atakować. Ona jest jedna, więc zaatakuje jedną osobę. I może zaatakować Celiosa. On musi mieć szóstkę, żeby się obronić. W ogóle on się nie obroni, nie ma szans, żeby się obronił, bo jak ma -1 do obrony, tak? Ten modyfikator od kapłanów. No, ciężko z tą obroną, wam powiem. A nie, Tudos ma szansę się obronić, bo Tudos ma tarczę. Więc Tudos jak rzuci 6, to się obroni. Dobrze, spróbujmy. Ryzyk fizyk. 1. Porażka. Porażka 100%, tak? A nie, bo tu... Tak, faktycznie, zapomniałam o zasadzie, że szóstka jest wygraną, tak? Tutaj, a jedynka jest przegraną. Tak to chyba tutaj działało. Dobra, no to tak. Tudos -1. I teraz dziewczyny tutaj z bliska. Tunę. 2. No nic się nie dzieje. Niestety. Jeszcze z Mita. 5. O, fantastycznie. Fantastycznie udaje się ją ubić, tą drugą harpię. Super, super, super. Więc tylko co jedno muszę zrobić, to odjąć Tudosowi jedno życie. Okej, spoko. I mamy teraz rzut na skarb. To jest bardzo obiecujące z racji tego, że te harpie mają +1 do rzutu na skarb. Bardzo dobrze. Rzucamy dwoma kośćmi i zobaczymy, co nam tutaj się wyrzuci. 4. 4 to jest tarcza. Okej, 4 to jest taka w sumie zwykła tarcza, ale okej. Aha, mała albo duża tarcza. Są rozmiary tarcz? A faktycznie to zależy, ile ma obrony, bo Tudos ma małą tarczę. I to mu daje jedno do defensa. Okej, dobra. Rzućmy.
2. Tak, to było 2. Czyli to mała tarcza. Komu by tę tarczę teraz dać? W sumie ciężko powiedzieć. Kto może mieć tarczę? To jest bardzo ważne. Tarcza nie może być z dwuręczną bronią. Tu jest jednoręczna. Dziewczyny mają po zwykłej broni. To może Micie dajmy tą tarczę. Będzie miała defensywę. Ach, kurczę, poczekajcie, poczekajcie. Ja się cofam. Ja się ze wszystkim cofam, bo zapomniałam o modyfikatorze. Czyli mieliśmy 4 plus 1, czyli 5. Czyli wcale nie dostaliśmy tarczy, tylko jedzenie. To jest... Powiem wam, już wolałabym tą tarczę tak naprawdę, bo tutaj, żeby zjeść to jedzenie, potrzebujemy kompletu, czyli chleba, sera i wina, żeby to zadziałało. A tu rzucamy i tak naprawdę mamy tylko jedno do wyboru. Ale okej, no dobrze. To rzućmy teraz na to, jakie jedzenie dostaniemy. 5, czyli wineskin. Ja to nazywam wino po prostu. Obojętnie komu. Może być dla Mity, żeby nie było, że dziewczyna jest jakaś poszkodowana, bo miała dostać tarczę, a jej nie dostała. <laughs> Czy jesteśmy teraz w Attice? I pytanie jest następujące. Czy ja tu chcę celować w te Sanctuary City? Ono generalnie nie jest... Ono nie jest wcale oblegane, ale jest też oblegane miasto. Tutaj, Ateny, przez Tytana. Więc czy chcemy się później cofać do tej Attiki? Jak to jest z tymi questami? Jeden jest w Attice. W Piokis już mamy. W Thrace. W Epeiros jeszcze. I 4, tak? Okej. Zostawię tą Attykę w spokoju. Na razie, tak mi się wydaje. Powędrujemy sobie teraz do Cyklady. Cyklady to jest podróż morska, <laughs> więc zobaczymy ciężko. Mam nadzieję, że nie będzie ciężko. Ale lecimy do Cyklad, podróż morska. Więc uciekamy z tej Attyki. A, tu sobie zapiszę jeszcze harpię. Okej, to jest podróż morska, więc trzeba rzucić na tej pięknej tabelce. Poproszę piątkę albo szóstkę. Jedynkę, cudownie, moje prośby nie zostały spełnione. Strange Island albo Storm.
Ja chyba wezmę tą dziwną wyspę. Może coś fajnego na tej wyspie będzie, bo sztorm to, nie wiem, zwali statek i tyle będzie z imprezy. Rzućmy sobie na dziwną wyspę. I tutaj rzut jest dwoma kośćmi. 7. <laughs> Okej. Jest to taka niezamieszkana wyspa. Zebraliśmy wodę i lecimy dalej. Rzucamy jedną kością, jeżeli będzie jedynka, to okaże się, że woda jest zatruta. I woda jest zatruta, cudownie, o Boże. <laughs> Każdy bohater dostaje jedną ranę. Okej. No dobra, to nie fajnie, nie fajne to jest. Ale już zaraz Wam powiem, ja mam na to rozwiązanie. Ja zrobię coś takiego, że zużyjemy swój chleb, ser i wino, żeby wszystkich uleczyć o jeden, więc tak naprawdę negujemy to. Po prostu zmazuję chleb, ser i wino, które miał Tudos i jesteśmy na zero. Nie chcę za bardzo ryzykować. O, i tak będzie. No dobrze, no dobrze. To lecimy dalej przez podróż morską. Weźmy może inny kolor kości. 4. Ok, ja w tym momencie używam tej umiejętności Tudosa, żeby od razu wskoczyć na piątkę. Przechodzimy do regionu naszego docelowego. Tak, bo koniec, nie będę ryzykować. Lecimy do Cyklady. Co w tych Cykladach, słuchajcie? Co w tych Cykladach? To jest taka zbiorowisko wysepek, <laughs> generalnie. I tutaj co? Mamy harpie, mamy piratów, jest nawet miasto. Ale myślę, że podróż do Cyklad generalnie mamy już za sobą, a to, co w Cykladach, zobaczymy w następnym odcinku. Także <laughs> mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego odcinka i pa pa. Cześć. Pa pa.